Dzisiaj, no nie okłamujmy się, ale trochę taki nostalgiczny odcinek, od którego to zaczęła się właśnie seria z topkami, czyli o rzeczach, za które dostaniesz bana w Brawl Stars. W tytule jest podane dziesięć, ale finalnie podam ich wam trochę więcej, mam nadzieję, że się nie obrazicie. A specjalnie dla was przygotowałem konkurs na trzysta sześćdziesiąt gemów. Konkurs ten znajduje się na moim Instagramie, serdecznie zapraszam. Żeby wziąć udział w tym konkursie, wystarczy zrobić, no w sumie dużo. Wchodzisz na Instagrama, wpisujesz sobie Rost Podłoga T V i wchodzisz na mój profilek, lub po prostu schodzisz sobie tam na dół do opisu, albo po prostu przypięty komentarz i klikasz linka do mojego profilu, żeby ci tam przeniosło. Kiedy już będziesz na moim profilu, wystarczy, że go zaobserwujesz, następnie wbijesz sobie pod najnowszą fotkę, a tam oznaczysz trzech znajomych. Trzech znajomych, nie mogą być to inni youtuberzy. Kiedy już to zrobisz, to wystarczy, że poczekasz na wyniki. A wyniki już pierwszego marca na moim story, na właśnie Instagramie, także zachęcam do obserwowania tego konta, ponieważ nie dość, że będę tam wrzucał co jakiś czas jakieś zdjęcia, jakieś właśnie story, to do tego będą pojawiały się tam między tymi postami, między tymi storami jakieś konkursy na gemy do Brawla oraz inne fajne przedmioty, także obserwujcie, ponieważ będziecie obserwowali jakieś przedmioty co jakiś czas zgarniali. Jest to dla was chwila, a naprawdę sporo rzeczy będzie można wygrać. A teraz bez zbędnego przedłużania zapraszam was do oglądania dzisiejszego odcinka. Także lecimy! Jak każdy wie, szacunek to podstawa i ważne jest, aby szanować innych. Dotyczy to zarówno świata realnego, jak i wirtualnego. Przykładowo w naszym Brawl Stars jest na to zwracana uwaga i wiele nieodpowiednich zachowań jest tam karanych, a co dokładniej? Słuchajcie uważnie. Po pierwsze, tak zwana mowa nienawiści, czyli wszystkiego, no wszelkiego rodzaju brzydkie, obraźliwe i nieodpowiednie słowa. Do tego również zakazane są postawy jakieś rasistowskie, w szerokim tego słowa pojęciu. Do tego również zabronione jest pisanie, ustawianie ników, czy też nazw, bądź nawet opisów klubów związanych z waszym na przykład przyrodzeniem. Również na przykład grożenie innym, nękanie, przeklinanie i tak dalej. Wszelkie złe zachowanie, które normalnie w naszym świecie jest nieakceptowane, jest tam po prostu zakazane. Ale powiedzmy, że ktoś złamie jedną z tych zasad. Co wtedy? Co z taką osobą? Cóż, jeśli spotkacie przykładowo w grze osobę z nieodpowiednim nickiem, możecie ją zgłosić, korzystając z przycisku zgłaszania, a owy report, owe wasze zgłoszenie zostanie sprawdzone przez moderatorów naszego Supercella i podejmą oni odpowiednie działania. W efekcie taki delikwent dostanie na przykład bana na jakiś czas lub trwałego, lub jakąś inną karę, w zależności od sytuacji. Jednak pamiętajcie, by nie składać fałszywych reportów, ponieważ i wy możecie zostać ukarani za nadużywanie tej opcji, ale jeżeli zgłosicie odpowiednio, to bądźcie pewni, że taka osoba nie uniknie kary. W obecnym dwa tysiące dwudziestym roku zakazane są również wszelkiego rodzaju cheaty, które zmieniają funkcjonalność naszej gry.
Wiecie na przykład, że taki krzakowy wallhack czy inne tego typu rzeczy są raczej niedozwolone. Do tego zakazane są również tak zwane boty, czy też na przykład skrypty, które przykładowo automatycznie ekspią wam wasze konta w Brawl Stars. No i podsumowując, wszelkie inne programy, które w skrócie modyfikują naszą grę lub postępy w tej grze, na przykład, nie wiem, generatory czy inne tego typu rzeczy, chociaż to są wielkie skamy. Natomiast jeśli chodzi o karę za takie postępowanie, za używanie takich rzeczy, to raczej nikogo to nie zdziwi, że tutaj karą jest po prostu trwały ban na konto, bez możliwości uzyskania unbana. Również karalne są nielegalne czy bez pozwolenia Supercella sprzedawane gemy oraz kupowane gemy. Odbywa się to często na jakichś stronkach, które oferują potencjalnie tańsze gemy, monety i tym podobne. Jednak przeważnie jest to jedno wielkie oszustwo, więc nie dajcie się nabrać, ponieważ takie usługi wymagają od was danych wrażliwych, czyli takich jak na przykład dane logowania do sklepu, Playa, Brawla i tak dalej, w celu na przykład uzyskania dostępu do konta, gry. Jednak finalnie taka strona lub też osoba może przejąć kontrolę nad waszym kontem i w zależności od tego, co im podaliście, mogą sprzedać wasze konto lub dostać się do waszych finansów, jeśli takowe mieliście, na przykład w waszym sklepie Play. Dlatego uważajcie, komu udostępniacie swoje prywatne informacje i najlepiej, najlepiej nie podawajcie ich nikomu, ponieważ podając takie dane podejmujecie naprawdę wysokie ryzyko, a niepotrzebnie. Kara właśnie tutaj jest naprawdę moim zdaniem stosowna, a mianowicie za zakup gemów na innej stronie Supercell może wam w najlepszym wypadku, w najlepszym powtarzam, zabrać z konta owe klejnoty, czyli po prostu zminusować wam gemy, jeżeli już na przykład je wydaliście, a w najgorszym na trwałe zablokować wam konto i odesłać was na przysłowiowe wakacje. Widzowie z czasów C S G O zrozumieją naprawdę, o co tutaj chodzi. Do tego jeśli sprzedajecie, kupujecie lub udostępniacie konto gry, również możecie spodziewać się za to jakiejś kary, ponieważ jest to zakazane i w sumie trochę niebezpieczne, ponieważ kupując konto, po pierwsze sprzedawca może wziąć twoje pieniądze i nigdy nie dać ci konta. Do tego nie możesz być w sumie nigdy pewny, że sprzedawca nie będzie nadal korzystać z konta po jego sprzedaży. Do tego jedno konto może być sprzedane kilku osobom, a status konta jest nieznany dla ciebie, więc być może kupisz konto z banem lub jakąś karą, a nawet jeśli wszystko pójdzie po myśli, minie powiedzmy miesiąc, dwa, a ty zaczniesz wydawać pieniążki na tym koncie, ulepszać sobie rzeczy, myślisz, że wszystko jest spoko, no to cóż, nadal istnieje ryzyko dostania na przykład bana, jeśli ktoś powiadomi Supercella o sprzedaży tego konta, lub istnieje ryzyko, że nagle osoba, która sprzedała ci konto, pomyśli sobie, a jednak wrócę do tego Brawla, no i zabierze ci dostęp do tego konta. Dlatego też, jeśli ty widzisz, że ktoś sprzedaje jakieś konto, to najlepiej zgłoś taką osobę, ponieważ trzeba eliminować takiego typu praktyki. Przypominam, że również granie na jednym koncie w kilka osób, na przykład dzielenie się kontem ze znajomymi, jest zabronione, ponieważ wtedy łatwiej jest uzyskać przewagę, wbić szybciej pucharki, wymaksować konto i tak dalej, co jest sprzeczne z regulaminem naszego Supercella w Brawl Stars. Oczywiście kara za takie coś może być tylko jedna – ban. Czy na stałe, czy na jakiś czas, wszystko zależy od sytuacji, od tego, co zrobiliście, jednak taka kara w przypadku zgłoszenia jest po prostu pewna. A poza tym, za co dostaniecie bana w naszym Brawl Stars? Cóż, jest naprawdę wiele rzeczy. Jeżeli chcecie kolejny odcinek z tego właśnie filmu, to zostawcie tutaj łapeczkę w górę. Jak będzie ich powiedzmy tysiąc pięćset, dobra, tysiąc pięćset łapek i robię drugą część z rzeczy, za które dostaniecie bana w naszym Brawl Stars, no bo jest ich naprawdę dużo. Także przejdźmy teraz do kolejnych. No i przypominam, że na Instagramie jest konkurs na trzysta sześćdziesiąt gemów. Jak ktoś pominął początek filmu, to teraz ma przypomnionko. Klikajcie w pierwszą linijkę opisu albo trzecią, czwartą, gdzieś tam będzie to. Klikajcie i wpadajcie na konkursik. A my przechodzimy do naszych rzeczy, za które dostaniecie bana. To tak, zabronione jest podszywanie się pod pracowników Supercella. Tak jest, nie wolno podszywać się pod pracowników Supercella, czyli nie wolno ustawiać ich ników, nie wolno pisać do ludzi udawając ich, to jest po prostu zabronione. Jest też zabroniony zwrot nadużyć, phishing na kontach innych graczy, świadome wykorzystywanie błędów, także jak znajdziecie jakiegoś błęda na YouTubie, na Reddicie czy innej stronce, to nie wykorzystujcie go, ponieważ jest to niestety, ale zabronione. Do tego zakazane jest granie duo na solach, używając do tego tego samego startu gry, mówiąc inaczej, mówiąc prościej. Zabronione jest po prostu dołączanie do jednej gry w tym samym momencie ze znajomym, na przykład umawiasz się ze swoim ziomkiem Tomkiem, mówisz: no ziomku, dawaj lecimy mecza na solo, ale gramy duo i na trzy cztery start meczu. Robimy trzy cztery start, no i łączy was do jednej gierki, w tej jednej gierce się znajdujecie. Nie jest to łatwe do wykonania. Najczęściej to się udawało, kiedy było mało graczy, szczególnie w początkach gry, ale teraz też jest to możliwe, no i jest zabronione. Nie róbcie tak, bo możecie dostać za to karę. Również zabronione jest zachęcanie innych graczy do łamania zasad, do ustawiania obraźliwych ników, do wyzywania, czyli po prostu zabronione jest po prostu bejtowanie, podszywanie i tak dalej. Tego nie wolno robić. Niewłaściwe korzystanie z czatu w grze do celów na przykład reklamowych, spamowania, oszustw i tak dalej również jest zabronione. Także nie reklamujcie się w grze, nie spamujcie na czatach klubowych, z znajomymi i tak dalej, ponieważ jak was zgłoszą, jak będziecie tam coś robili niewłaściwego, to możecie dostać jakąś karę w postaci na przykład bana na miesiąc, dzień, rok, całe życie, nie wiadomo, dlatego warto nie ryzykować. Podsumowując cały dzisiejszy odcinek, jeżeli po prostu w grze będziecie robili rzeczy, które widzicie, że są nieodpowiednie, że wyzywacie jakichś innych graczy, że macie jakieś obraźliwe pseudonimy, czy na przykład ustawiacie klub, który się brzydko nazywa, ma brzydkie opisy, lub spamujecie, teamujecie się w grach i tego typu rzeczy, rzeczy, które po prostu utrudniają innym grę, kogoś obrażają, robią coś niewłaściwego, coś nieodpowiedniego. Za takie rzeczy możecie po prostu dostać bana, jakąś inną karę, ale zwykle to jest ban. No inną karą może być na przykład cofnięcie klejnotów, jeżeli kupicie ich na innej stronce waszych gemów, ale tam też również można dostać bana, także nie róbcie tego. Jeżeli tego typu sytuacje dostrzegacie, no to zgłaszajcie je do Supercella, aby takie osoby banować, ponieważ niedobrze, kiedy takie rzeczy się rozprzestrzeniają, bo jest to, no ma po prostu negatywny wpływ nie tylko na daną osobę, ale na ogół. Także reportujcie filmik, łapkujcie, kanał subujcie, ponieważ w tym materiale to było na tyle. Jeżeli wam się podobało, to zostawcie tutaj łapeczkę w górę. Przypominam, tysiąc pięćset łapek w górę i robię dla was kolejny odcinek z rzeczy, za które dostaniecie bana. Myślę, że to jest taki fajny materiał, nie dość, że się coś ciekawego dowiecie, to przy okazji unikniecie banów, bo mam nadzieję, że już tych rzeczy, o których dowiedzieliście się w tym filmie, nigdy nie zrobicie i mam nadzieję, że nigdy nie robiliście. A mówi do was oczywiście Rost, trzymajcie się i do usłyszenia już niedługo w kolejnym materiale. Hej!
Want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me. They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me.